Witajcie z tej strony Fazzi. Dzisiaj właśnie pierwszy odcinek właśnie z mojego survivala. Tak, wiem. Ogółem już mówiłem, że powracamy do survivala z Izuku. Tak, mówiliśmy, tak. Lecz jak nawet nie mieliśmy jednak takiej stuprocentowej chęci do nagrywania tego survivala. Ale to jest całkiem nowy. Tutaj bardziej ogarniemy. Na razie zaczynamy sami, bez Malfoja. No bo wtedy właściwie zaczynaliśmy z Malfojem, więc za każdym razem z Malfojem, z Izuku ma tego. Zaczynaliśmy z nim, więc ciągle musieliśmy czekać na niego. On nie zawsze może grać, bo wiecie. No, ja też sobie zawsze nie mogę, ale no, częściej chyba od niego trochę. Bynajmniej on nie miał aż takiej chęci najwyraźniej. Ja tam czasami mówiłem, że w sumie dawaj na survivala. On coś tam pamiętam, że najczęściej mówił, że chyba nie. Albo na odwrót było, nie wiem, czy on mnie bardziej zachęcał, czy ja go. Nie pamiętam dokładnie, ale czy ktoś, pamiętam, że ktoś z nas tam mówi, że mu się jednak nie chce. Albo zapomnieliśmy o tym. Całkowicie, więc... No. Ale tutaj nie zatrzymamy się, będziemy ciągle tą prowadzić tą serię. Nie wiem, co się wydarzy, prawdopodobnie będziemy, może poszukamy jakiejś wioski. Żeby po prostu zwykle, nie wiem, gdzieś się osiedlić, co nie? Zgaduję, że w tym odcinku akurat nie będziemy mieli tej wioski. Ale ja nie wiem, nie wiem. Możliwe, że znajdziemy. Nie no, z wioskę znajdziemy na pewno kiedyś, no. Na pewno, to na pewno. Ale... Mama, wiem, co widzicie. Torturuję zwierzęta, ale... Muszę im skrócić życie, po co mają żyć bez swojej mother? Nie wiem, co ja robię. Nie, zostaw mnie. Nie torturuj mnie, ja wiem, pewnie chronił tych wszystkich. A, tam jest coś ciekawego. Dobra, tu jest jakiś kamień. To w sumie możemy to wykopać, sobie zrobić, no, kamienne narzędzia i no jeszcze tego piecek, nie? Czyli potrzebujemy jakoś na tego, jakoś 14.
No, tak jak mówiłem, 14:32. No, a mamy. O, to żeby nikt nie weszedł mi. O, dobra. Nie to. O i tak, widzowie. Teraz mamy kamienne. Stajemy się potężni. Ale o to chodzi. Tak, wiem, że robię złą rzecz, ja zaraz z węgla to robić, to przepalam tego, ale no, po prostu chcę na szybko przerobić to jedzenie i nie wiem. Nie, po prostu mieć czas to jedzenie, tak? O, tak to nie przeżyję długo bez jedzenia. To na pewno. No to nie ma nigdzie węgla w tym, chyba nie. Znaczy pewnie jakiś węgiel jest, tylko nie widzę go. Bo nie będę używał X-raya. <laughs> To byłoby złe. Trochę. O. Dobra. Zrobiło nam się tu wszystko. Okej, to zbieramy to resztkę tych kamieni i lecimy! I lecimy dalej przed siebie. O! Tam są świnie. Teraz by się, ale przydałyby się w sumie też jakieś te... Przydałyby się... Serio się powtarzam, ale owce, owce. Nie będę się już powtarzał, po prostu owce nam potrzebne są. Właśnie do zrobienia łóżka. Bo o Jezu! Jezu, widzowie, widzieliście to? Ja bym zginął teraz. I po to mi właśnie jest jedzenie. Właśnie, kurczę, po to. Ja zginąłbym teraz bez tego jedzenia. Ja bym tam parę stron spadł, znowu bym napotkał jakiegoś, nie wiem, potwora czy coś. Albo parę, jakiegoś szkieleta tym bardziej. Bo może bym cię zabił. Trochę boli. Takie przepalanie sobie drewnem. Ale dobra, trzeba było jakoś to zrobić. Okej. Teraz nie spaść.
Gdzieś się wybierasz?
Dobra, jestem, widzowie, oczywiście musiałem na chwilę ze dwóch zrobić. O, tylko teraz widzicie, jak kopię drewno.
Ale po prostu ze dwóch musiałem zrobić. Z jakiegoś tam powodu nie będę wam mówić, bo nikogo to nie interesuje. No może kogoś interesuje, to możecie napisać w komentarzach oczywiście, że interesuje was to, czemu byłem ze dwóch. To wam oczywiście odpowiem. Ale zastrzegam, nic ciekawego. Nic ciekawego, ale jak kogoś interesuje, to się może spytać. Mi to tam... Nie. Mi to tam nie przeszkadza. O! Gdzie łapką? O, ile żelaza, o. I teraz Sigma. Jakie żelaza? Węgla! Co ja gadam? <clears throat> Jakiego? Powiedziałem żelazo na węglu. Mhm. Chciałbym, żeby to było żelazo. Chciałbym. No, of course. Dobra, nam tyle starczy, po co ja mam mieć nie wiadomo ile tego węgla. Dobra, teraz tylko będziemy potrzebować chociaż trochę. O. Czy będziemy zbierać ze sobą? Nie ma nic ciekawego. Więc będziemy po prostu zbierać ze sobą, żeby po prostu nie marnować tak za dużo. O, dupę, creeper. Creeper, oh man. To nie jest żelazo, znaczy. O! Tu jest żelazo. Właśnie ciebie potrzebowałem. O Jezu. Zginę. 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 Ja zginę. Ja nie mogę, no! No kurde, jak no skopy robią te szkielety. Czekaj, to gdzieś tam było. Gdzieś tutaj było. Czy się tam... Ja pamiętam dokładnie, gdzie ta jaskinia mniej więcej była. Musimy szybko wrócić po itemy, bo to inaczej będzie problem. Big problemo.
Nie tu. To tu. Tutaj. Będzie problem, jeżeli nie odzyskam tych itemów. Bo będę musiał od nowa tutaj. Ale mi się nie chce od nowa, bo tam było trochę jedzenia, było tego. No i tam już trochę żelaza znalazłem. Żelazo znalazłem. To trzeba muszę uważać, tak schodzić bezpiecznie. O. Ja gdzieś zeszłem gdzieś tam, o, tam są moje pochodnie. Kurde, no. <laughs> O, ty mnie zabiłeś. No. Gnoju. Moje itemy. Co ty sobie myślałeś, że ja nie wrócę? Ja zawsze wracam. To w ogóle dobrze, że ja tutaj padłem. Że ja to padłem gdzieś blisko. W jakiejś bliskiej jaskini, nie? A nie z jakimś zadupiu, kurde, że gdzieś odeszłem milion kratek od w ogóle tego spawna naszego. No gdzieś się respie ciągle. I tutaj mi tego. Okej, mamy. Okej, mamy nasz tego. Nasze żelazo mamy tutaj. Okej, czyli wszystko jest już pod kontrolą. No, szukajmy więcej tego żelaza, bo trzeba to jakoś się uzbroić, co nie? O, dupa! Takiego zejść tam było żelazo, w niego wypchnąłem. Ja takie, no ja No serio, gdyby tam było żelazo, to bym się chyba złamał. Chyba nam nie starczy tutaj, bo jednak nie będę chyba zbierał. O! Znowu żelazo, tak jest. O to chodzi, o to chodzi. Ile mamy już? 8. Uuu, to ja ominąłem jeszcze kolejne. Ty, to jest niezła kopalnia, no tak patrzę. Już nawet sporo żelaza. I o to chodzi, nie? <laughs> Jezu! Jak oni przestaną mi spadać na głowę, oni mi spadają dosłownie. Ciągle. Mamy 13.
Nie. Czekaj, co ja zrobiłem? Co ja chciałem? Wait a minute. Co ja chciałem? Po co ja to postawiłem? Przecież ja pochodnie mogę zrobić co normalnie. O, no więc tak o zrobię, żeby nie było. O. No i teraz mam nawet tego sporo. Gdzieś mamy? Nie. Oczywiście możecie powiedzieć, jeżeli ominąłem jakieś żelazo. A widzieliście, nie? Ja sam nie wiem, czy ja ominąłem. Uuu! Nie no. Znowu. Ej, no chłopaki. <laughs> Dajcie spokój. Chodź tu. Nie trafisz mnie. O ty szmato. Dobra. Porobieni. Uuu, tu jest nawet sporo tego żelaza. O to chodzi. Jezu! Zostaw mnie, ty pająku zasrany. O, ho, ho! No i takie rudy mogę mieć. Takie ja rudy mogę mieć. Ile ja mamy? Uuu, no mam już sporo, dobra. Czekajcie. Trzeba się zabudować. Tutaj, o. W taki sposób. O. Przepalamy to. No zbrojka. No właśnie, widzowie, mamy tutaj już mamy swoje 25 żelaza i z tego 25 żelaza sobie kupujemy. Robimy zbrojkę. Full zbrojkę z żelaza. No i co, widzowie? Teraz jesteśmy potężni. Mamy zbrojkę żelaza. Taki był dzisiejszy cel naszego odcinka. Właśnie mieć zbroję z żelaza. Już oczekujcie następny odcinek z Survivala. A ja się z wami żegnam. Na razie.